Siemano, jestem Pokemon, to jest szósty odcinek z Farming Simulator 2013 na multiplayer, no niestety. Na razie jestem sam, wchodzili, wychodzili. Ale ja się biorę za koszenie. Bo jest roboty, mówię wam. Więc tak, dołączył jakiś Swiatek 6. Dobra. Nie, to na pewno nie jest prawdziwy Swiatek. 12. A, mniejszy. Nie, tu będę kosił, a on będzie tam też kosił trawkę. Na razie mi słabo idzie. Szósty odcinek, a tak mało sprzętu. Dobra, o co ci chodzi, gościu? Dobra. Więc ja tu teraz będę wywoził. Tam Światuś będzie też robił. Ja tu rzepak, który mi został jeszcze w tego. No czekajcie, tutaj ten rzepak. Piszcie w komentarzach, jak chcecie ze mną zagrać. Chętnie zagram. Dobra, to tyle. Chyba. No, więcej nic nie ma. Dobra, ludzie. Wiecie, ile tutaj zboża. Więc ja koszę, a ten Swiatek tutaj też kosi. No jak kosisz, człowieku? Koś, chyba on nie jest prawdziwy, raczej, bo Swiatek już nie gra w trzynastkę, raczej dochodzone było to tego, że piętnastkę. No ale kto wie? Ale mu pisał, że nie ma tego, no. Piętnastki, to nie jest prawdziwy Swiatek. Ale ja tam zasuwam. Postaram się jeszcze wrzucić dla was dwa odcinki, chyba to w sobotę, nie wiem. Postaram się dla was zrobić to w weekend, żeby było 3 odcinki z trzynastki. Weekend jest trzynastkowy. A piętnastka to też gdzieś w weekend postaram się. Weekend jest wolny oczywiście. O ludzie. No więc ja się będę z wami żegnał, więc ze mną był Swiatek. Więc co? Na razie i trzymajcie się do siódmego odcineczka, więc papa, narka, cześć. I papa.